Nikt nie spodziewał się hiszpańskiej inkwizycji. Co jest najgłupszym pytaniem, w ogóle stwierdzeniem, jak można się nie spodziewać hiszpańskiej inkwizycji? Przecież nawet później się zapowiadała hiszpańska inkwizycja, jak ktoś tego nie wiedział, no to uświadamiam was. Co ja zrobiłem? Panel sterujący, cięcie, zanikanie, program, podgląd. No ja nie potrzebuję podglądu. Tak. Wow. To w demo grałem, więc nawet taka fajna jest. Co tam znowu? Łamanie granic PSX-a. Fajny papier, tak by the way. Cyberpunk ołówkiem i tuszem. O, dostał ósemkę. Final Fantasy 7 Remake. Na razie tylko na PS4. Wczoraj była prezentacja nowego silnika Unreal Engine 5 na PlayStation 5. No to tak się ładnie złożyło. Tylko tak jak dużo osób uświadamiało większość, że wiecie, to zrobili, to jest demo silnika. Programiści, którzy znają te całe oprogramowanie, silnik i możliwości silnika, robili pod prezentację. A wiecie, jak to się robi pod prezentację. Wiedźmin 3 Z3 pozdrawia. No, później trzeba optymalizować silnik pod ten, żeby działało, bo wiecie, no, zrobić ładne tech demo to każdy umie. Jak znasz silnik i masz artystów i masz pieniądze i masz czas, to każdy zrobi. Każde studio. A jak nie masz artystów i nikt nie zna się na tym silniku, to nic nie zrobicie. Kolejny to sama. Tak, to samo, tylko inne teraz ujęcie. To jest twardszy trochę. Chciałbyś tworzyć gry wideo 14 listopada 2020 Warszawska Szkoła Filmowa, ulica Generała Zajączka. Dużo o grach, mało recenzji. Bardzo dobrze. Persona Roy dostała 89. Wow. Wow. Dużo osób musiałem tłumaczyć, czym się Roy kontra <clears throat> Persona 5. Czym się różni. A różnica jest zasadnicza. Chociaż nie powinni to tak nazywać. No ale zrobili to. Dodali jedną postać, poprawili zamki. Morgana cię tak nie zrywa. Kot z drabką. Takie są bardzo fajne gry na CC Action.
Kolejny numer okaże się 2 czerwca. Też z finalem. Oh yeah. I byłem w Empiku, bo już w Empiku na pasażu nie istnieje. Został zlikwidowany. To kupiłem sobie w Złotych Tarasach. Miałem nie kupować mangi, ale zobaczyłem, że to jest jakiś Spy Family. Stwierdziłem, ładna kreska. No to spojrzałem na kilka stron, żeby nie spoilować sobie czytania. Troszeczkę już przeczytałem, jakby ktoś chciał wiedzieć. A co ja stwierdziłem, że takie ładna kreska. No. Pierwsze strony. Oj. Ładne postacie, no ale to jest rysowane. Oni najwięcej na tym zarabiają. Jak jesteś mangowcem, to najwięcej zarabiasz na takich i to jest najdłużej, najwięcej pracy zajmuje narysowanie takich stron kolorowanych. Oj, walnąłem, sorry. Widzicie, no, czarno-białe szybciej się rysuje. No, chciałbym tak ładnie rysować tak postacie. Niestety nie umiem. Chociaż kiedyś chciałem. No i oczywiście spojrzyłem na to i stwierdziłem, tak, to kupię sobie 3 tomy. <laughs> 3 tomy, no. Nie, kiedyś to oglądałem, więc stwierdziłem sobie, że seria była fajna, jak byłem młody i głupi, a teraz jestem tylko głupi. Stwierdziłem, no dobra, daję im szansę, przeczytam sobie. To niby jest 2018 wydanie, nie wiem, jak to możliwe, ale...
Hej, cześć.
Nie no, nie hej, hej. Nie hej mi tutaj. Mamy inny problem. Nagrywanie pełen ekran oczywiście. ECBLLS3 mi wyświetliło się. Więc to dużo może znaczyć. A to jest w związku z tym, że Epic Games Store nie wyrabia po prostu. To nie dlatego, że była prezentacja wczoraj nowego silnika, bardziej tech dema, tylko dlatego, że od 17 za darmo można odebrać GTA Grand Theft Auto 5 albo F. Victoria. Co jeszcze chciałem wam pokazać? Dużo screenów mam z tego. Screeny. Nie to. Obrazy. Akredytacja bez pociągów. To jest godziny. Epic padło. Bo GTA. No tak pierwszy dostałem. Tak, polecam ten kanał. Tak fajnie prowadzi Monty Blade. Więc mamy Not Found na głównej ich nie wiem jak to nazwać, stronie. No to macie teraz 505, 500. To screena sobie zrobię. Tak sobie robię. Żeby później, kurna, żeby było dowody. Teraz 500. To zapisujemy jako 500. Epic, Epic. Dobra, to mamy. To jest mój dysk. Tu nie wiem, co to było. Po turecku. Tutaj Grand Theft Auto, nie powinien tego pokazywać. Tutaj mój dysk, moja mama. WN moje, dodatki, Pathologic, komputer, komputer, więcej komputera. Piwo fajne, smaczne, tu jest chyba po turecku, tak? To napisane po turecku. I tutaj jest na konkurs i tutaj RS Security. Tak, można było kupić tego Harry'ego Pottera za 31 euro. I Warsaw, i WN8, i Rockstar, i mój dysk, więc naprawdę ten zwaliło się od groma. Dlaczego? Kurwa, mogłem takie przejście zrobić. Fuck, nie mogłem, zapomniałem, tak to się robi. Tryb studia. O, i już zrobiłem. Więc Epic Store po prostu padł. No i nie stał nawet do 20, jak widać, że to ten. Miałem naprawdę, teraz mam, jak nie wiem, Verpeins, Los, nicht, to mam po niemiecku teraz. Klikam nie biblioteko, tylko store. Nie, dlaczego store? Może wezmę wam to pełen ekran. To jest tak, pięknie pokazane. Premium Edition Grand Theft Auto 5. No to klikamy sobie. No tak, jestem pełnoletni prawdopodobnie. No i bum, nic nie działa. To jest już trzecia godzina, więc może dlatego, że ludzie się rzucili na to jak szczerbaty na suchary. I dlatego to padło. No cóż, no nie da się tego naprawić. I sytuacja po tej otwarciu galerii jest taka, że jest bardzo mało osób w galerii, bo jak byłem w Złotych Tarasach, to po prostu w Empiku byłem ja i sprzedawcy. Koniec. Więcej nie było. Co do telefonu, którego tam kupiłem. No, ładnie się odbijam. Jakoś powiadomienie dostałem. No, Nieważne, później odpowiem. Musiałbym nagrać ten, muszę zrobić dwie rzeczy. To, pokazać, że to naprawdę to jest to optymalizacja baterii i jak to długo działa, to jest po prostu mistrzostwo. A drugie, to już wchodzę w ustawieniach, nie powinien tak pokazywać przez telefon, tylko nagrać telefon i później pokazać, zrenderować to, ale zrobimy to szybciej. Bateria i wydajność. Statystyki zużycia baterii. Oczywiście, że on twierdzi, że ciągle Android najwięcej bierze. Może troszeczkę trzeba zwiększyć. Zwiększymy. Widzicie, 2 godziny i 5 godzin. 31 minut i tam 57 sekund. Już nie będziemy tak się rozdrabniać, czyli no w porównaniu do tego, co ja miałem w moim Xiaomi, który no był szybko rozładowujący się telefonem, który 2 godziny używania internetu i padał jak na zbity ryj. No, w porównaniu do 2 dni, których ja używam przez Bluetooth'a, włączam przez 5G teraz obsługuję, więc mój UPC chyba jako drugi telefon może obsługiwać 5G i oczywiście nazwałem tą sieć tak, jak powinien nazwać. Tylko niestety w UPC Connect Box, jakby ktoś chciał wiedzieć, nie ma spacji. Jak nazywasz nazwę swoją sieci Wi-Fi, nie możesz zrobić podaj spacja rękę. To będzie razem, niestety. I nie da się tego na razie obejść, albo ja nie umiem tego obejść. Więc Epic i ludzie pokazali, jak to cebula rządzi na całym świecie, więc Epic po prostu padł. Zapowiedzieli też Mafię. Trylogię. Myślałem, że tylko jedynkę zapowiedzą, która jest... Nie wiem jaka jest, bo nie mogę w nią zagrać. Mogę zainstalować ją, ale się u mnie nie odpali. Nawet chyba kiedyś próbowałem odpalić Mafię. Sprawdźmy to, musiałbym to jakoś... Po 8 minut się ściągnie podobno. Tak twierdzą. No teraz są screeny, bardzo, bardzo ładne screeny, bo Mafia dwójka... Jak dodadzą tę większość zawartości, która była, a później została skasowana, to ja będę szczęśliwy. Z trójką to ja musieliby cały refresh tej gry, bo to, co się później działo i to, jakie to było nudne, to po prostu zakrawa o absurd i o okaleczenie siebie. Teraz robię większość filmików to są dema i mam kilka fajnych dem, a dlaczego gram w dema zamiast grać jakąś, nie wiem, przechodzić sobie Residenta po raz drugi?
Nie wiem, no mi się podobają niektóre. Mam Barn Finger Demo, mam This is Police, to jest bardzo fajna gierka, spolszczyłem go. Udało mi się spolszyć, czyli trzeba było ściągnąć tam jeszcze Commander 85 Demo, Rostral Prolog. Mam This is Police 2. Dlaczego ja mówię o This is Police? Bo This is Police 1 nie oglądałem u T-Volta, ale dwójkę oglądałem u T-Volta i naprawdę to mi się spodobało. Jak została zrobiona, że to zarządzanie całymi komisariatem. Chociaż takie mało prawdopodobne, ale grafika nie jest jakaś powalająca, ale fabuła jest zarąbista. Mam jeszcze Jurassic World Evolution, Warhammera 40 Gladiusa, Injustice 2, musiałbym w końcu przejść. Help Will Come Tomorrow, to też fajna gra. I Two Point Hospital to sam gram. Tutaj to Total Warhammera musiałbym w końcu zacząć, bo jest no bardzo fajny dodatek do niego. Także ten, to się pobiera? Pobiera się. Za minutę będzie. To on twierdził, że 8 minut będzie mi się pobierać, nie wiem. Czasami on stwierdza coś, czego nie powinien stwierdzić. Na Korwina mamy zatwierdzone na razie 17 615 osób. 6696 wyleczonych i 883 umarło. Czyli tyle osób mieliśmy zarażonych. 901 24 w marcu. 24 marca. Mieliśmy zarażonych 901 osób. Mamy zwyżkową. Teraz Śląsk przejął nasz kochany jest najwięcej. Zawsze mówili o Mazowieckim, a teraz jest Śląsku. No cóż, Epic po prostu padł. To ja chcę jeszcze odpalić tylko. No. Dobra, odpalam mafię. Tak. O, jest jeszcze. Nie gra na słuchawkach. Jezu, ile tego mam. Zarządzanie. Mafia, gdzie ty jesteś?
Metro Exodus. Chyba będę musiał szukać po prostu. Sezon. Czyli się uruchamiasz, czy nie? Stepu. Jaka? No można Full HD razy 4. Ponieważ nie znaleziono obiektu LS3DFL, ponowne zainstalowanie programu. Co to kurwa jest? Administrator. Właściwości, zgodność. No weź. Kurwa, co to jest? Dobra, nie będę tego nagrywał. Nadal twierdzi, że jakiś plik jest LS3DF DLS niezainstalowany i ja nie wiem, co to jest. Zaraz będę szukał w internecie, co za plik. <clears throat> Więc trzymajcie się, do zobaczenia, a ja będę się dalej męczył z Epiciem, czy udostępni w końcu mi tą grę. Nie no, bo fajna gra jest, GTA. Nie.